Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Sylwester Wardęga. Siemanko.
Cześć, witam wszystkich.
Słuchaj, powiedz, co sprowadza cię tutaj na galę High League?
Byłem w narożniku Carlito.
A właśnie widziałem.
A no właśnie, powiem ci, że zachowanie ochroniarzy bardzo mi się nie podobało. Bo tak, on walczył z Big Jackiem, no to narożnik Big Jacka mógł wstawać, widziałem, że stoją, a my gdy wstawaliśmy z Amadeuszem, to siadajcie, siadajcie. Ja coś tam chciałem powiedzieć w trakcie przerwy, to mnie złapali za tą moją saszetkę i mi ją rozerwali. Ale ja tą saszetkę, kurczę, lubię, miałem ją z 5-6 lat i straciłem saszetkę, nie jest rozerwana. Masz, Monika, tą saszetkę? Ja pokażę.
No, trzeba pokazać dowód.
O, dzięki. Proszę bardzo, tutaj był pasek, nie? A widzisz pasek?
Kurczę, pieczone.
Nie ma paska, nie? Bo tutaj wyrwali pasek, tutaj o całe rozerwane.
Mówisz, że ile tą saszetkę miałeś?
No to dobra, ta. No z 5-6 lat, bo ja to tak, wiesz, się przyzwyczajam do rzeczy. Nie jest tak, że ja coś kupuję i zaraz zmieniam.
I to któryś z ochroniarzy wyrwał, tak?
Nie, no pociągnęli mnie do tyłu po prostu, nie? I pękła. No trudno.
Ale to co, ty nie byłeś wpisany w narożnik, czy...
Byłem wpisany w narożnik, tylko oni mieli do nas pretensje, jak my wstawaliśmy. Nie wolno wstawać. No to wiesz, masz emocje, no to się podniesiesz. A jaka to jest różnica, czy ja wstanę, czy siedzę? Siedzę, to jestem taki, a jak wstanę, to jestem taki. 3 centymetry różnicy, nie? <laughs> I tak się burzyć o takie coś, no dobra, no tak.
Może dlatego, że ubrany byłeś niestosownie do narożnika.
Nie, oni wiedzieli, że jesteśmy w narożniku. Tak samo, wiesz, i trenera Carlito stopowali, i Amadeusza. No tak, nie wiem.
A jak ocenisz walkę Carlito i Big Jacka?
No chłopaki dali z siebie wszystko. Zabrakło trochę kondycji i tyle. Tak to myślę, że mogłoby się potoczyć zupełnie inaczej.
A która z walk tutaj najbardziej cię zaelektryzowała, jak oglądałeś?
Chyba Narcyza.
Narcyza, tak?
Tak.
I co uważasz o tej walce?
No, po samej walce uważałem, że Narcyz powinien wygrać, ale jak przegadałem z ludźmi, którzy się znają, no to no jednak był mało aktywny na tej górze. Był na górze, on przewracał, on obalał, ale jednak był mało aktywny na tej górze, nie akcentował za dużo tych ciosów, a jednak Bratan tam się ciągle starał coś zapinać, więc był aktywny w tym, nawet będąc na dole. No i powiedzieli, że teraz jakby ta punktacja się trochę zmienia i to nie jest tak, że przekręcili, że mogło to faktycznie tak, wiesz, wyglądać. Nie wiem, to musi ocenić jakiś ktoś, kto sędziuje i się na tym zna, ja tam się nie znam.
No ale i tak chyba wygrał dużo tą walką, no bo jednak spisywali go chyba wszyscy na stratę.
A tak, on i tak zwycięzca mentalnie, nie? Bo spisywałem, tak jak mówisz, na straty, a no, pełen czas wytrzymał i wytrzymał w bardzo dobrej formie. Nie to, że dostawał przez 3 rundy.
Słuchaj, jak ci się podoba walka trzech, dwóch na jednego w sumie? Jak ci się to podobało, bo tam były głosy kibiców, słyszeliśmy, że no im się bardzo nie podobało.
Nie no, walka to pewnie im się podobała, nie podobało mi się jakby nastawienie, że się dwóch chłopaków zmówiło. Ale no jakby to miało wyglądać? To było dla mnie logiczne, że ktoś się na kogoś zmówi, że najpierw rozniosą jednego, a później między sobą, tylko nie było wiadomo kto. Ja tak właśnie nie wiedziałem, czy to tiktokerzy się na Lukasa umówią, czy jednak ci, którzy mieli wcześniej walczyć na tego, który doszedł na końcu i jednak wyszło, że na Kossakowskiego się rzucili. Ale mentalnie i dla internautów uważam, wygrał Kossakowski, bo tu wiesz, to są walki, ale chodzi też o wizerunek, ile się zyska wchodząc do walki, więc Kossakowski jest takim, nie podniósł do góry ręki na koniec, wygrał walkę Lukas, ale mentalnie i wizerunkowo wygrywa po całości Kossakowski.
No jeszcze on przyjął walkę przecież tydzień przed, tak?
Tak.
Słuchaj, a jak ci się podobała walka wieczoru? Main event Lexi versus Natsu?
Nie, bardzo ładnie, krew się polała, dziewczyny dały z siebie wszystko, walczyły do końca, bardzo ładnie też mnie zaskoczyły, bo znaczy ja uważałem, że będą walczyły do końca, ale dużo osób mówiło, że to nie wyjdzie poza pierwszą rundę.
Mhm. Słuchaj, jak właśnie porównasz galę High League do Fame MMA?
Nie ma co porównywać, bo ja nie widziałem jeszcze gali Fejmu z publicznością, a jednak publiczność daje bardzo dużo emocji, bo są krzyki, wiesz, wchodzi ci jakiś cios, a tu nagle wrzawa i <clears throat> przepraszam. I to są inne emocje zupełnie.
Robi to wrażenie, jak się wejdzie na tutaj na tą halę i widzi się tych wszystkich kibiców.
Tak, fajnie, fajnie jest.
No już niedługo ty będziesz mógł zawalczyć też z kibicami.
No.
Jak się do tego, jak się na to zapatrujesz?
Myślę, że to mnie jakoś nie zepnie, bo ja jakby zawsze dobrze reagowałem na publiczność, to mnie zawsze niosło. Czy wiesz, czy na konferencji, to, że tam ogląda ileś tysięcy osób, to nie jest tak, że ja nagle nie wiem, co powiedzieć. Więc myślę, że to na mnie nie zadziała jakoś stopująco. Powiem tak, na pewno się lepiej pokażę, niż się pokazałem na pierwszej walce.
Słuchaj, no na to liczymy. Słuchaj, a jak w ogóle twoja głowa teraz, bo już się zbliża ta walka, pamiętamy, że przed poprzednią twoją walką, no nie było zbyt dobrze z tym.
Teraz uważam, jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o głowę, o nastawienie, ale to wiesz, ja jestem bardzo dobrej myśli, ale kto wie, jak to będzie, jak już będę miał wychodzić do tego oktagonu. Ale ja uważam, że wygranko.
No widziałem, że forma jest na Instastory.
Tak. Mogę ci pokazać, zdjęcie sobie zrobiłem po treningu, kurde, koks. <laughs>
Jest zajawa cały czas, co?
Tak, teraz się wkręciłem, jest fajnie. Ważne, żeby tylko dotrwać w zdrowiu do walki. Bo to wiesz, najgorzej jest, tak jak z Popkiem było, że tydzień przed walką sobie coś zrobił. To dla mnie tylko to jest ważne, nie? Żebyśmy został tylko miesiąc, dotrwajmy w zdrowiu, wyjdźmy, żeby nic nie bolało przed walką, tylko wychodzę na 100% przygotowania.
No i teraz już zwolniłeś z dymami o. Oj, zabrali nam światło.
No i tak masz lampę, to chyba nas widać.
Ale mamy lampę, bo przed tamtą walką, bo miałeś dużo, dużo wtedy dram. Miałeś wtedy...
Nie, to nie chodzi o dramy, to chodzi po prostu, że wtedy byłem jakoś się nie przygotowałem mentalnie, przede wszystkim nie wierzyłem w zwycięstwo. A to, że ja sobie nagrałem 3 dni wcześniej, bo tak ludzie gadają, a bo nagrywałeś dramy, dlatego przegrałeś. Nie no.
A myślisz, że nie zaprzątałeś sobie tym głowy?
Nie, to nawet może podejrzewam było lepsze, bo jakby trochę się zrelaksowałem, skupiłem na czymś innym, a nie żeby ciągle myśleć o walce.
Uważam, że to teraz na przykład też nie jest tak, że codziennie sobie myślę o walce, tylko sobie wieczorem się kładę spać, to sobie, wiesz, puszczę jakiegoś audiobooka, skoncentruję się na czymś innym, żeby ta głowa też odpoczęła od tego wszystkiego.
Słuchaj, bo wiadomo, że tutaj na gali High League pojawili się członkowie ekipy. Miałeś jakiś kontakt tutaj z nimi?
Bardzo dobrze mi się gadało dzisiaj z Trąbą, zero złej krwi. Z Nowciaksem też gadałem, z Minimajkiem sobie rękę podaliśmy.
Wyjaśniliście sobie te wszystkie sprawy, które się działy ostatnio?
Ale ja nie mam z nimi co wyjaśniać, ja to nagrywałem na Wersow, nie? No z Nowciaksem sobie pogadałem, co mi się nie podobało i tak dalej. Ale dlaczego ja mam wyjaśniać, nie wiem, z Minimajkiem to, co zrobiła Wersow? Przecież to są inni ludzie zupełnie. To, że oni są razem w ekipie, to jak wiesz, przypuśćmy, jakiś piłkarz by się pobił z Lewandowskim, no to nie będzie kurwa tego wyjaśniał z Grosikiem, nie? W ten sposób.
No tak.
Kumasz analogię.
No, kumam.
<laughs>
Słuchaj, już niedługo twoja walka, już prawie za miesiąc. Jak twoje nastawienie teraz?
Bardzo ładne. Nie, teraz mam bardzo dobre. Jeżeli tak będzie do końca, że... Znaczy wydaje mi się, że już się nic nie spieprzy, bo bałem się, że mi się spieprzy mental po sparingach, że będą mi szły źle i będę siedział załamany, a idą dobrze, a już się zaczęły, już są w trakcie. Jeżeli mi trener nie odwali czegoś, że na koniec przygotowania mi walnie jakiegoś koksa, który mnie rozniesie i znokautuje, no to myślę, że mental będzie zajebisty.
Jak wygląda kondycja na sparingach?
Zajebiście, kurwa. Przepraszam, bardzo dobrze wygląda, jestem bardzo zadowolony, najbardziej jestem zadowolony z progresu kondycyjnego.
A ty trenujesz w tym samym klubie, co Oj Wojtek?
Trenuję dalej. Jeszcze raz?
Co Oj Wojtek, trenujesz w tym samym klubie, tak?
A tak, w sensie, tak, bo myślałem, że w tym samym klubie co wcześniej. To tak, ale jakby kiedyś trenowaliśmy na innej sali, takiej małej, teraz Norbert zrobił taką już dużą i jest bardzo fajnie tam.
Mijacie się czasami, czy nie zdarza się?
Ani razu się nie widzieliśmy, ale nie jest, jak trailer kręciliśmy, to się widzieliśmy i normalnie gadamy, jest spoko.
Jak relacja z Oj Wojtkiem?
Normalna, taka poprawna, nie ma złej krwi, że ktoś na konferencji kogoś uderzy. Nie będzie raczej tak.
Ale przygotował się ostatnio na konferencję, co?
Tak, ale uważam, że to był też duży błąd, bo też z nim gadałem, on też chyba trochę tego żałuje, że po prostu go ludzie z zewnątrz nastawili, że ja będę go tyrał i nie wiadomo jak i jak będę przygotowany. A ja sobie na chillu podszedłem do konferencji, a on, wiesz, nagle wyjmuje jakieś notatki i tak dalej, to było dla mnie, co się dzieje, nie? Tak.
Męczy cię trochę ta właśnie taka łatka przypięta, że Sylwek Wardęga jest taki straszny i w ogóle, żeby z nim nie gadać?
Nie, nie męczy mnie, nie męczy mnie, ale jest to trochę dziwne czasami.
Dobra, no to co, ja ci bardzo dziękuję za wywiad i życzę udanych przygotowań do walki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.